Siema hokejowe świry i N H L-owi maniacy. W N H L wakacje. Przebrnęliśmy już przez gorący okres otwarcia rynku kontraktowego. pierwszego lipca stało się to, czego się spodziewaliśmy. Kluby N H L wydały miliardy, ale drugim, a może nawet pierwszym, najważniejszym tematem związanym z N H L w Polsce był udział Krzysztofa Maciasia, naszego rodaka, reprezentanta Polski, na obozie rozwojowym Development Camp u mistrzów N H L Florida Panthers. I w tym filmie będą słowa mojego komentarza, podsumowania, będę powoływał się na źródła, jakie złapałem, jakie udało mi się, e, wykorzystać, także takie niedostępne dla innych. I opowiem Wam, dlaczego Krzysztof Maciaś wypadł tak dobrze, że możemy być z niego dumni i może doprowadzić nas to w końcu do kolejnego Polaka w N H L. Ale na razie cichosza, nie zapeszamy. Ponieważ to jest pierwszy taki materiał na temat Krzysztofa Maciasia i Development Camp w Florida Panthers z jego udziałem, to może wyjaśnijmy sobie, czym są te obozy rozwojowe. Co roku każdy klub N H L organizuje właśnie taki turnus dla wydraftowanej świeżo co młodzieży, ale też dla zawodników, których wybrali w drafcie lat temu dwa, trzy, tak żeby przyjrzeć się ich postępom, zaprosić ich i też udzielić pewnych wskazówek, zobaczyć, jak oni sobie radzą, jakie mają silne, słabe strony. To oczywiście wszystko jest skrzętnie notowane, nagrywane, tak aby zrobić z tego później użytek dla drużyny, bądź tym chłopakom podziękować i puścić ich w świat. Powiedziałem, że zaproszeni są głównie chłopcy, faceci, którzy <laughs> zostali wydraftowani, wybrani w drafcie, ale nie tylko. I tak samo było w tym roku, właśnie na Development Camp Florida Panthers pojawiło się kilku zawodników, którzy w drafcie się nie załapali. Wśród tych chłopaków, bodajże ich było czterech czy sześciu maksymalnie i takie proporcje też dominowały na trzydziestu ośmiu powołanych na Development Camp zawodników, hokeistów. No to czterech, sześciu, maksymalnie ośmiu może być takich spoza draftu, takich dzikich kart i jedną z takich właśnie osobistości był Krzysztof Maciaś. Jak zdradził sam zainteresowany Krzysztof Maciaś i jego agent, to sprawa jego zaproszenia na taki kamp, na taki tre-, obóz treningowy była dyskutowana podczas Mistrzostw Świata Elity. Także już w maju zaczęły się rozmowy pomiędzy obozem Maciasia, reprezentujących go ludzi, i klubem Florida Panthers, że jeżeli pojawi się taka ewentualność, to Krzysztof Maciaś jest mile widziany na obozie treningowym Florida Panthers. Kwestie draftu więc tutaj nie miały na to wpływu. To znaczy oczywiście, gdyby Maciaś został wydraftowany przez inny klub, to zaproszenie nie byłoby aktualne, nie byłoby formalnej możliwości, żeby Maciaś uczestniczył w takim kampie. Uczestniczyłby wtedy w kampie pewnie innej drużyny, albo Florida Panthers, gdyby to oni go wydraftowali. Ale tutaj nieco wyprzedzono fakty, domyślano się pewnie, że Maciaś może mieć problem, żeby być wydraftowanym i wcześniej już takie półoficjalne zaproszenie mu przesłano. Nasz dwudziestoletni napastnik więc udał się na Florydę, tam lot na weekend, troszkę spraw organizacyjnych, zameldowanie i tak dalej, a same zajęcia, treningi, ten główny kamp odbywał się od poniedziałku ósmego lipca i trwał do czwartku jedenastego lipca. Miejscem zmagań i miejscem pokazów młodych hokeistów było Baptist Health Iceplex w Fort Lauderdale. Jak wspomniałem, zaproszonych było trzydziestu dziewięciu zawodników i już na starcie każdy z tych chłopaków dostał przynależność do jednej z grup, ponieważ grupa czterdziesto prawie osobowa to jest no, taka liczba, nad którą ciężko zapanować. Maciaś trafił do jednej z tych grup, były grupy A i B, Krzysztof Maciaś był w grupie B. Nie ma to związku z tym, że byli lepsi i gorsi, absolutnie tam podział nastąpił pewnie na zasadach losowości. Nie było tam nic, co mogłoby wskazywać, że jedna grupa jest gorsza od drugiej. W grupie Maciasia także byli utalentowani goście, na których Florida Panthers bardzo liczą, których mają już na kontrakcie. I co na takim obozie się działo? Co na takim obozie się dzieje? A więc są to treningi hokejowe, są to sparingi, jakieś wewnętrzne minigierki, zajęcia na siłowni, badania, zajęcia gimnastyczne, zajęcia teoretyczne, zajęcia ze strategii, taktyki, a także, nazwijmy to, aktywności pozasportowe, gdzie cała grupa A i B razem wychodziła i korzystała z życia, to znaczy socjalizowała się z lokalną społecznością, prowadzili sobie jakieś zajęcia z dziećmi, byli na słynnych rybach, na połowie, na eleganckim jachcie. Była to taka integracja tej grupy, żeby też zobaczyć, oczywiście to nie jest też bezcelowe, żeby zobaczyć, kto z tych facetów młodych, jaki ma charakter, kto dobrze się odnajduje w dużej grupie, kto jest cichy, kto jest liderem. To wszystko nie jest bez znaczenia. I teoretycznie takie development campy najczęściej są zamknięte dla publiczności, ale tak naprawdę dostałem taką informację od Jamesona Olive, czyli człowieka, który pracuje dla Florida Panthers jako ich wewnętrzny dziennikarz, redaguje ich stronę oficjalną, prowadzi im social media, że jeżeli ktoś by akurat przechodził i wszedł na salkę treningową, na lodowisko treningowe, to nikt nikogo nie wyrzucał, tylko można było popatrzeć, jak sobie radzą ci młodzi chłopcy. A już zupełnie otwarte zaproszenie powstało na sparring wewnętrzny pomiędzy właśnie grupami A i B, dlatego też nie było podziału lepsi, gorsi, tylko równo rozłożono siły w tych obu grupach, no bo cały obóz wieńczył czwartkowy mecz sparingowy na takich specjalnych zasadach, o tym sobie powiemy później. Teraz chciałem tylko napomknąć, że na ten sparring było otwarte wejście i wręcz zapraszano kibiców, żeby stworzyć atmosferę meczową dla tych młodych chłopaków, żeby im pokazać, że lokalna społeczność liczy i patrzy na ich rozwój, na to, jak oni w przyszłości być może pomogą Florida Panthers. Nie lubię tego tak ujmować, bo to nie do końca jest kwestia rywalizacji pomiędzy tymi chłopakami, a raczej dostrzegania przez sztab szkoleniowy, przez skautów, przez analityków ich najsilniejszych cech, tego, co może się przydać całej organizacji Florida Panthers, nie tylko klubowi na poziomie N H L, ale także tym filiom na poziomie A H L czy E C H L. Zresztą tutaj sztaby szkoleniowe były niemalże połączone i dużo trenerów właśnie z ekip z E C H L i z A H L powiązanych z Florida Panthers było obecnych i prowadziło zajęcia dla Krzysztofa Maciasia i spółki i reszty tych chłopaków na Development Campie. Ale trzeba to też tak ujmować, że są to koledzy i jednocześnie konkurenci Krzysztofa Maciasia do jakiegoś miejsca w składzie w kadrze różnych zespołów przynależnych do Florida Panthers. I w tej chwili sobie powiemy po kilka słów o tym, kto z Maciasiem jeszcze był na tym Development Camp. Przede wszystkim byli zawodnicy na różnych etapach swojej kariery z różnorodnym doświadczeniem i z różnymi osiągnięciami. No, byli gracze, dla których to w ogóle nie był pierwszy camp development rozwojowy obóz Florida Panthers. Aż dziewięciu zawodników było tu po raz kolejny i niewykluczone, że Krzysztof Maciaś będzie tu po raz kolejny za rok, że znowu będą go chcieli zobaczyć i sprawdzić, co po tym roku się nauczył, co poprawił, a może nie rozwija się tak, jak oni by sobie tego życzyli. Niewykluczone. Pokazywali się tu zawodnicy, którzy już mają kontrakt w A H L lub w E C H L. Było aż czterech młodych graczy, którzy już mają podpisany kontrakt na poziomie N H L. Czterech takich młodzieńców z entry level contract, czyli z tą najprostszą, standardową umową dla młodych zawodników. No i szesnastu takich wolnych strzelców, którzy nigdzie nie są zakontraktowani, których częściowo prawa do Florida Panthers przynależą w niektórych przypadkach, czyli że byli przez nich draftowani, a część chłopaków nawet nie była przez nich draftowana i tutaj patrzymy na przykład Krzysztofa Maciasia i wszystko doskonale rozumiemy. Część z tych zawodników była też już na innych obozach Development Camp. Callum Chung jest taki Zawodnik. On chwilę wcześniej, przed przyjazdem na Florydę, na te zajęcia uczestniczył w bardzo podobnych, tylko że w klubie Calgary Flames. Te nazwiska, jeżeli bym je teraz wymienił, a pewnie to zrobię przynajmniej w przypadku kilku, nic wielkiego wam nie powiedzą, bo ci goście jeszcze nic takiego wielkiego w hokeju nie osiągnęli, chyba że gdzieś na poziomie reprezentacji do lat dwudziestu czy do lat osiemnastu, to nawet mamy medalistów, ale jeżeli mówimy o kibicach N H L, no to raczej tutaj nie będziecie bardzo kojarzyć. Takimi głównymi postaciami, na których liczy organizacja Florida Panthers i którym właśnie za pomocą Development Camp daje szansę, żeby się pokazać, żeby pokazać swoje umiejętności, no to byli wśród napastników Josh Davis, Jack Devine, Linus Eriksson, Jakub Kos, Oliver Okuliar, Hunter Saint Martin, Kai Schwind i Sandis Vilmanis. Nie będę wam opowiadał o ich hokejowych C V, ale uwierzcie, że są to goście, na których warto mieć oko, których przyszłość w N H L jest niewykluczona, tak to bezpiecznie ujmijmy. Mieliśmy także obrońców oczywiście utalentowanych jak Marek Alscher, jak Mikulas Hovorka, a także bramkarzy, polsko brzmiące nazwisko, ale bez polskich koneksji Tyler Muszelik, wspomniany już Callum Tung czy Cooper Black. Jeżeli chodzi o plan całego obozu treningowego, to oczywiście był on ustalony już wcześniej, na każdy dzień były ustalone godziny, wtedy i wtedy pojawiamy się na lodzie, wtedy przechodzimy na siłownię, wtedy do salki gimnastycznej, wtedy macie czas wolny, wtedy idziemy zjeść, tutaj mamy wycieczkę na miasto, tu mamy tą słynną już wycieczkę na ryby, którą pewnie tutaj wstawię i będziecie mieli ją okazję oglądać w skrótach, no bo chłopcy się świetnie bawili, miło popatrzeć na taką grupę młodych ludzi, którzy kulturalnie spędzają wolny czas pomiędzy wielką harówą, bo te treningi były ciężkie, co Krzysztof Maciaś potwierdził w swoich wypowiedziach, w swoich wywiadach po powrocie do Polski. Godziny rozpoczęcia zajęć były różne, plany poszczególnych dni były też różnorodne. Poniedziałek, wtorek, środa. Codziennie coś sportowego i codziennie coś poza sportem. Ryby, wizyta u lokalnej społeczności, tam czas z dziećmi, świetne urywki, świetnie to też P R-owo się prezentowało. Wszystko da się zorganizować, nie wszystko da się zaplanować, bo na przykład jak opowiedział Krzysztof Maciaś, miała być wizyta na stadionie i w pomieszczeniach, szatniach klubowych ekipy z N F L futbolu amerykańskiego, Miami Dolphins, ale to się nie udało. Rozchorowała się tam osoba decyzyjna, menadżer klubu z N F L, który miał tam pieczę nad tym wszystkim trzymać, nad całą tą wycieczką po stadionie, miejscach związanych z ekipą futbolu amerykańskiego.
I trzeba było te atrakcje akurat odwołać. Wracając do samego miejsca, Baptist Health Iceplex, no to kompleks jest na najwyższym poziomie. Patrząc na urywki, które też Wam prawdopodobnie w tej chwili pokazuję, no to można mieć wrażenie, że jest to ośrodek na najwyższym światowym poziomie. Nie może być inaczej, bo on powstał niedawno, dopiero w kwietniu było otwarcie tego zestawu budynków, bo to nie jest jakaś tam jedna hala treningowa, jakieś jedno lodowisko, tylko tam jest kompleks basenów, kompleks to kortów tenisowych, kompleks lodowisk, ileś salek gimnastycznych, salek przygotowanych do ćwiczeń siłowych. No ale sama obecność tam, same te urywki filmowe, no to sami rozumiecie, Miami, palmy, wszystko to wygląda jak z bajki, jakbyście się wybrali na najdroższe wczasy do Egiptu, Turcji, Cypru czy na jakieś Malediwy. Piękne, nowoczesne, a w tym wszystkim trenują młodzi, przystojni, wysportowani hokeiści. Czego chcieć od życia więcej? I myślę, że ci młodzi chłopcy, jak zobaczyli, jakie mogą mieć warunki w przyszłości do wykonywania pracy, którą kochają, no to tylko zaszczepiło w nich to jeszcze większą motywację, żeby tam być, żeby grać właśnie do klubu, który jest w ten sposób poukładany, który dysponuje taką bazą. Kilka słów na temat sztabu szkoleniowego, osób, które decydowały, które zapisywały to wszystko, które dbały o to, żeby ci chłopcy mieli wszystko, czego potrzebują i też wymagali od tych młodych zawodników wszystkiego, co mają do zaoferowania. Najważniejsze osoby, które pilnowały tej trzydziestodziewięcioosobowej grupy, to Jordi Kinnaird, to jest trener Charlotte Checkers, czyli filii Florida Panthers z zaplecza, z ligi A H L. No on jest żywo zainteresowany na pewno postępami tych gości, no bo jeżeli ktoś mu się tam spodoba, to myślę, że nie ma problemu, aby wystąpił z kontraktem, propozycją kontraktową dla takiego młodego chłopaka. Więc wszystko obserwował, wszystko widział i y, też uczestniczył w tych zajęciach. A drugą taką już chyba bardziej znaną y, hokejowym, N H L-owym maniakom osobą, która sprawowała pieczę nad całokształtem, był Brian McKay. Dosyć duża N H L-owa postać z ostatnich dwudziestu lat, też duża, długa kariera właśnie Florida Panthers, a teraz jeden z dyrektorów. Jedna z osób, która jest najważniejsza, jeżeli chodzi o wdrożenie do samych Florida Panthers młodych talentów. A to wszystko zaczyna się właśnie na Development Camp. A przy tych wszystkich aktywnościach sportowych i pozasportowych, jak wspomniałem, jest też obsługa medialna, no bo klub się y, musi też legitymować <laughs> jakimiś postami na Instagramie, na y, TikToku, Twitterze, mimo że mamy połowę lipca, no to właśnie coś trzeba wrzucać i trzeba też y, fanów interesować tym, jaka jest klubowa przyszłość, a przyszłość to właśnie ci zaproszeni na obóz rozwojowy Faceci. Więc tych wrzutek trochę było, odpowiadał za nie wspomniany przeze mnie Jameson Olive, z którym miałem okazję wymieniać wiadomości, na którego częściowo się tutaj powołuję, mówiąc ważne słowa, stawiając odważne tezy i przemycając wam gdzieś w dalszej części tego filmu, co może być dalej. To wszystko są moje wnioski płynące właśnie z rozmów z osobami, które były obecne przy treningach, przy zajęciach sportowych i pozasportowych. Jak już ustaliliśmy, zwieńczeniem dzieła całego kampu miał być czwartkowy sparring i rzeczywiście to był jeden z ważniejszych punktów. Krzysztof Maciaś brał udział w tym meczu towarzyskim i to było ciekawe widowisko, było transmitowane live, byli wpuszczeni kibice, tak jak już to wcześniej mówiliśmy. Można było zobaczyć każdego z tych chłopaków właśnie w tym nietypowym meczu. I tutaj uwaga, bo nie był to taki typowy y, spotkanie hokeja na lodzie. Były specyficzne zasady. Grano po trzy tercje, ale piętnastominutowe. I pierwsze pięć minut z każdych trzech tercji grano w składach pięciu na pięciu, drugie pięć minut czterech na czterech, a ostatnie pięć minut z każdej z tych nietypowych tercji grano już tylko trzech na trzech. Co więcej, po każdej z tych tercji, części meczu, rozgrywano konkurs rzutów karnych, tak żeby mieć pełen przegląd umiejętności tych chłopaków, jak grają pięciu na pięciu, jak sobie radzą, gdy jest więcej wolnego lodu czterech na czterech, czy w ogóle już taki system niemalże dogrywkowy, czyli trzech na trzech. No a do tego były jakieś drobne wykluczenia, kary yy, i tak dalej. Yy, takie różne elementy hokejowego rzemiosła można było sprawdzić i podzieleni byli na te grupy, na te drużyny z początku obozu. Grała drużyna w strojach czerwonych, grała drużyna w strojach białych. Czerwoni wygrali trzy do jednego. Maciaś grał dla białych i nie zapisał się w żaden sposób w protokole meczowym, nie popisał się też żadną spektakularną akcją. Był na zero w klasyfikacji plus minus, nic wielkiego też nie zawalił. To był jego taki solidny, ale też patrząc na potencjał Krzyśka oczywiście przeciętny występ. Jeśli chodzi o samo ustawienie Krzyśka Maciasia, to jak go widzieli trenerzy na tym obozie treningowym, na końcowym sparingu, no to został pierwotnie ulokowany na prawym skrzydle trzeciego ataku. Kto z tych chłopaków, tych, których nazwisko już wymieniłem i pewnie takich, których dopiero teraz wymienię, najwięcej zyskał? Pokazał się z najlepszej strony. Pytałem o to, bo mnie to bardzo ciekawiło i na razie zostawmy sobie temat tego, co usłyszałem na temat Krzyśka Maciasia na sam koniec. Będę budował to napięcie i trzymał was przy tym filmie jak najdłużej.
Porozmawiajmy o innych zawodnikach, chociażby w sparingu, ale też podsumowując całe zajęcia. Jack Devine z dobrej strony się pokazał. Wspomniany Hovorka też zaplusował. Bramkarz Olof Glifford, wybór w piątej rundzie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Florida Panthers ze Szwecji, także zrobił dobre wrażenie, zachował czyste konto w tej pierwszej tercji sparingu. Wymieniłbym jeszcze Josha Davisa, który zdobył w sparingu w meczu towarzyskim bramkę na dwa do jednego, a więc takiego gola przechylającego szalę na korzyść czerwonych. Ale przede wszystkim, moim zdaniem, postać, o której się sporo pisało w mediach społecznościowych, potwierdził mi to też specjalista z Florida Panthers, takim wielkim zwycięzcą tego obozu był Olivier Okuliar, a więc gracz, który już ma dwadzieścia cztery lata. I tutaj uwaga, my niedawno nagrywałem film i stawiałem tam Krzyśka Maciasia w roli tego starszego, troszkę za starego nawet, jeżeli miałbym to ujmować dosłownie, w perspektywie wyboru w drafcie. Ale jak widzimy, development camp na przykładzie Oliviera Okuliara to jest zupełnie co innego. Tutaj zawodnicy dwudziestoletni to jeszcze jest bardzo dobry wiek, żeby w takich zajęciach uczestniczyć, a zawodnicy dwudziestojedno, dwudziestodwu, dwudziestotrzyletni, czy jak Okuliar nawet dwudziestoczteroletni, wciąż tutaj mogą błyszczeć i mogą wygrać tym sobie bilet do N H L. Zresztą właśnie Okuliar, który gra na co dzień w lidze czeskiej i tam świetnie się spisuje, także w reprezentacji Słowacji występuje i robi bardzo dobre wrażenie. Okuliar dostał kontrakt jeszcze przed obozem treningowym, ale na tych zajęciach w tych, trakcie tych czterech dni udowodnił dużo. Udowodnił swoją gotowość do gry w profesjonalnym hokeju amerykańskim. I nie mówię tylko tutaj o sparingu, bo też zdobył tutaj bramkę, jedyną dla ekipy zresztą Maciasia, bo z nim grał w drużynie, ale w trakcie zajęć też i tych minigierek sparingowych między innymi popisał się w tych wcześniejszych dniach, środa, wtorek, taką przekładanką kija pomiędzy nogami, golem bardzo efektownym, golem, na który kilka osób zwróciło uwagę. A co ciekawego powiedział nam na temat Development Camp z Florida Panthers główny bohater tego wideo, w ogóle główny bohater polskiego hokeja ostatnich tygodni, ja bym nawet zaryzykował, że miesięcy. Wyjaśnił Krzysiek Maciaś, jak to wszystko od strony organizacyjnej wyglądało i w dużym skrócie, bo całość możecie sobie przeczytać, czy to na serwisie Polskiego Hokeja, czy na Hokejnecie. Jeżeli chodzi o poniedziałek, to były sprawy organizacyjne, pokazano im, co gdzie się <laughs> znajduje. Był też trening ogólny. Wtorek trening ofensywny, rozmowa z psychologiem, czas wolny, czas wycieczkowy, czas integracji. Środa trening defensywy, rozmowa z analitykami klubowymi od statystyk, od analizy ich gry.
Czas wolny, czas integracji. W czwartek wspomniany już sparring i na koniec rozmowa z trenerem indywidualna, podsumowanie zebranych informacji, no i do domu, wymeldowanie. W międzyczasie oczywiście tam były inne aktywności, rozmowa z psychologami, rozmowa z fizjo, zwiedzanie tego całego kompleksu. Najważniejsze, co powiedział Krzysztof Maciaś w wywiadzie dla Hockey kropka net i tutaj Wam to zacytuję i też możecie to zobaczyć na ekranie. A propos mojej przyszłości, wciąż jest to temat otwarty. Jest kilka opcji, zobaczymy, co się stanie. Dużo będzie zależało od mojej postawy na Rookie Tournament. Zakończył i podsumował Krzysztof Maciaś. I tymi słowami, tym ostatnim zdaniem zwłaszcza, Krzysztof Maciaś zdradził nam bardzo ważną rzecz. Otóż Rookie Tournament, już Wam tłumaczę, to jest kolejny etap przygotowań Florida Panthers do sezonu kolejnego. Rookie Camp, bo to na nim odbywa się Rookie Tournament, to jest kolejny obóz przygotowawczy. Ale na ten obóz nie trafiają bezpośrednio wszyscy z Development Camp. Tam już do gry wchodzą głównie ci zawodnicy, którzy liczą się lub przynajmniej zaczynają liczyć się w walce o skład. W walce o skład Florida Panthers albo Charlotte Checkers albo ich filii z E C H L, a tam się zaczyna walka o kadrę meczową. Jest to już więc w pewien sposób bardzo zaawansowany etap. Rookie Camp, obóz treningowy dla pierwszoroczniaków, dla zawodników, którzy dopiero wchodzą, zaczynają walkę o N H L, zazwyczaj odbywają się gdzieś w okolicach dziesiątego września. Jeżeli Krzysiek Maciaś w wywiadzie zdradza nam, że on ma zaproszenie, że dużo zależy od tego, jak on się pokaże na Rookie Tournament, na Rookie Camp, to jest to cudowna wiadomość. Nie mówię tutaj, że za tym kryje się jakiś lukratywny kontrakt już w N H L, ale to znaczy, że dostał pozytywną ocenę na Development Camp na tyle, że chcą go sprawdzić dalej, zobaczyć jeszcze raz. Na Rookie Camp spotka jeszcze trudniejszych rywali, konkurentów o miejsce potencjalnie w składzie jednej z drużyn należących do Florida Panthers. Na Rookie Camp, na Rookie Tournament jest już znacznie mniej ludzi, którzy nie mają nigdzie kontraktu. Jest to wrzesień, dziesiąty. Hokej w Europie już funkcjonuje w formie ligowej. Krzysiek Maciaś, jeżeli by podpisał kontrakt w lidze polskiej, słowackiej, czeskiej, no nie wiem, czy ktoś mu pozwoli, e, zrobić sobie przerwę i pojechać na Rookie Camp do Florida Panthers w trakcie sezonu, w trakcie rundy. Może tak będzie, ale coś mi podpowiada, że raczej Krzysiek Maciaś pozostanie bez oficjalnego podpisu kontraktu do tego czasu, że będzie czekał właśnie na co będzie mógł wywalczyć na Rookie Camp, na Rookie Tournament. Sam turniej debiutantów, tak to jest nazywane, no to są organizowane mecze pomiędzy czterema drużynami N H L, złożonych właśnie z takich postaci jak Krzysiek Maciaś, czyli Florida Panthers. Pewnie zagrają jakąś serię czterech meczów dwoma składami z Tampa Bay Lightning albo umówią się z kimś innym. I to będzie zwieńczenie obozu treningowego dla rookie, dla debiutantów, żółtodziobów, pierwszoroczniaków, potencjalnych zawodników Florida Panthers. I to jest olbrzymi sukces, bo to może nie oznacza już, że dostanie Krzysiek Maciaś kontrakt w organizacji Florida Panthers, ale to na pewno znaczy, że się spodobał, że, że do N H L jest o krok bliżej, chociaż ten przyszły sezon on może zagrać wszędzie, może wrócić do ligi W H L, do swojej drużyny, może trafić do A H L, do Charlotte Checkers, może być w E C H L, może zupełnie inna ścieżka będzie mu, e, pisana, ale coś mi podpowiada, że te sygnały, które wysyłają mu Florida Panthers, to też nie są takie bezpodstawne gesty, tylko że oni go tak łatwo nie odpuszczą i wcale się nie zdziwię, jeżeli dowiemy się we wrześniu, że jakiś kontrakt pomiędzy Maciasiem a Florida Panthers lub jednym z klubów współpracujących z Florida Panthers zostanie podpisany. I tego oczywiście życzę Krzyśkowi Maciasiowi, tego życzę całemu polskiemu hokejowi, bo potrzebuje on takiego bodźca w postaci indywidualnego bohatera. Krzysiek Maciaś już jest kimś takim dla nas, co dopiero tutaj mówić, gdyby ta wizja sukcesu, którą przed nim roztaczam, czy też podsumowuję obóz treningowy z Florida Panthers w formie pozytywnej, tego, że Krzysiek nie zawiódł, że dostaje kolejną szansę, co świadczy o bardzo dobrych opiniach na jego temat, które sam słyszałem z ust obserwatorów. A jeżeli wy chcecie upamiętnić sobie tą chwilę, gdy cieszymy się wizją tak bliską Polaka trenującego z mistrzami N H L, zapraszam Was na portal N H L kropka P L. Tam możecie kupić koszulkę Krzyśka w, z Florida Panthers, białą, czerwoną. Zobaczcie sami, zdecydujcie, czy chcecie właśnie taką pamiątkę mieć. Ja niedługo będę w niej występował pewnie na kolejnych wideo. Dziękuję Wam za oglądnięcie tego filmu. Przepraszam, że była dłuższa przerwa. Jest tak gorąco, że nawet dzisiaj nagrywanie tego materiału, pewnie co widać po mojej twarzy, jest szalenie trudne przy zamkniętym oknie i w tej temperaturze ponad trzydziestu stopni myśli się gorzej, mówi się gorzej i to wszystko trwa też zdecydowanie dłużej. Ale jeżeli To wideo nie było wcale tragiczne, a wręcz dostarczyło Ci pewnego rodzaju informacji, wiedzy i rozrywki. To drogi widzu, będę bardzo zadowolony, jeżeli zostawisz mi komentarz liczący minimum pięć słów, bo YouTube i jego algorytm bardzo lubi takie komentarze. Ja też lubię na nie odpowiadać. Będę Ci bardzo wdzięczny. Łapka w górę i subskrypcja. Myślę, że jak <laughs> zobaczyłeś te kilkadziesiąt minut o Krzysztofie Maciasie, N H L i, e, częściowo zaczepiając się o polski hokej, no to już jesteś subskrybentem. Jeżeli nie, szybko to napraw. No i wracajcie do mnie na kolejne filmy na kanale N H L kropka P L, a także przede wszystkim na naszym portalu. Trzymajcie się, hokejowe świry i N H L-owi maniacy.